Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym, w sumie nie kolejnym, a w pierwszym odcinku z nowej serii, czyli z Minecraft Survival. Zwykły survival na wersji 1.13.2. Dlaczego 1.13.2? Bo mogę i nikt mi tego nie zabroni. No. To będzie taka zwykła seria survival na czystym Minecrafcie, bez żadnych konkretnych celów, po prostu survival. Zwykłe gameplaye, więc nazwijmy sobie świat na przykład survival, albo nie, survival, survival, tak. Oczywiście survival na zwykłym świecie, bez bonusowej skrzynki i niech będzie na przykład seed 0503 2016, tak zupełnie bez żadnego powodu. Stwórzmy sobie nowy world. Mam nadzieję, że będzie to piękny, wspaniały świat Minecrafta, na którym znajdę miliardy diaksów i będę mógł zabić smoka i w ogóle będzie super. Tak, dlaczego w ogóle tworzę nową serię jakiegoś Minecrafta i tak dalej, i tak dalej? To jest też właśnie powód, dlaczego stworzyłem. Chciałbym trochę opowiedzieć o planach na kanał i na kanał, w zasadzie opowiedzieć trochę o planach moich YouTube'owych i tak dalej. A dlaczego podejmuję takie, a nie inne decyzje? No to cóż, po pierwsze brakowało mi od dawna jakiejś serii z Minecrafta, gdzie mógłbym po prostu sobie pograć, nie budować jakieś wielkie budowle na czas, czy robić jakieś wyzwania, tylko po prostu sobie pograć, zbudować domek, zabić smoka i tak dalej. W zasadzie nigdy nie zabiłem smoka na żadnej z serii moich, tylko tak naprawdę na Apfelcrafcie, nie było na moim odcinku, tylko na odcinku u Masła. A u mnie nigdy nie było zabijania smoka, więc to też jest taki trochę mój cel. Ale właśnie chciałem powrócić trochę do tego Minecrafta, bo jak pewnie zauważyliście, na moim kanale od dłuższego czasu większość filmów to tak naprawdę nie Minecraft, tylko gry z kiosku. Był odcinek na przykład z Street Legal Racing Redline, a ten Minecraft gdzieś tak właśnie poszedł w zapomnienie. Czemu? W zasadzie sam nie wiem. Może dlatego po prostu, że nikt tego prawie nie ogląda. Jak patrzę na wyświetlenia, chociaż to nie jest też tak, że ja tylko patrzę na wyświetlenia, ja patrzę na wyświetlenia, zainteresowanie i tak dalej, zaangażowanie widzów i widzę, że w sumie to zaangażowanie w przypadku Minecrafta jest trochę no, mniejsze niż w przypadku na przykład takich gier z kiosku, gdzie faktycznie w przypadku gier z kiosku ludzie pytają o kolejne odcinki, tam proponują mi gry do testów i tak dalej. No jest to jednak trochę większe zaangażowanie <laughs> niż w przypadku jak robię filmiki z Minecrafta, gdzie pojawi się może jeden czy dwa komentarze i będzie z 12 wyświetleń, bo nikt tego nie chce oglądać. I tak naprawdę wówczas się staram nad jakimś super montażem i tak dalej, a nikt tego nie ogląda. Tak. Więc też właśnie wiele osób na przykład mi pisało i mówiło, że tak odszedłem od tego Minecrafta, zdrajca wielki, sceny Minecraftowe i tak dalej. Ja tak naprawdę od Minecrafta nie odszedłem, bo jak widzicie jest kolejny film z Minecrafta, a nie z czegoś innego. A w sumie trochę Minecraft mi się przejadł. Montowanie ciągle tego <laughs> samego od 4 lat stało się takie trochę żmudne i nieciekawe, że tak powiem. Też brakowało mi trochę pomysłów, trochę się wypaliłem. A trzeba by tu jakiś domek jakiś ładny postawić. No i tak naprawdę no nie wiedziałem, co tutaj dalej robić. Robię te gry z kiosku tak naprawdę, tą serię, bo ludzie to oglądają, bo ludzi to może trochę tam bawi to, wszystkie te odcinki, może tam mają z tego jakoś tam, dowiadują się czegoś o tych grach, w które nikt naprawdę by nie zagrał, ale to ludzie faktycznie oglądają, a tego Minecrafta tak średnio. Więc zapytać się, dlaczego wróciłem do Minecrafta, dlaczego nagrałem kolejny film z Minecrafta. Bo chciałem po prostu wrócić, chciałem nagrać coś takiego, w czym może nie powiem, że jestem dobry, ale po prostu czegoś, do czego jestem przyzwyczajony. Brakowało mi po prostu tego Minecrafta trochę w ostatnim czasie. Też ostatnio wrócił do życia apfelcraft, więc być może jakiś kolejny odcinek się pojawi. W tym momencie skraszowałem Minecrafta, więc tak. Nice. Dobra, odpalę ponownie grę. Też chciałem wrócić do nagrywania na przykład serii z Industrial Crafta, z której powstał tylko jeden odcinek, bo pojawiały się inne gry z Minecraftem. A, nie mam itemów. To nowe, świetnie. <laughs> Uwielbiam Minecrafta.
I ogólnie odnowić większość starych serii i stworzyć coś nowego, czyli w tym przypadku tak naprawdę tego survivala, którego właśnie oglądacie, to jest taka część tych nowych serii, nowej serii właściwie, bo to jedna nowa seria. Nie planuję nic nowego tak naprawdę robić, bardziej pociągnąć istniejące serie chciałbym, niż tworzyć kolejną, kolejną i kolejną, które będą po dwa odcinki miały. A, dobra, nowa kilof. Ile mam? 85 FPS-ów. Nice, wszystko ładnie chodzi. Pięknie się nagrywa. Jeśli chodzi na przykład o to, dlaczego filmów nie wrzucam tak często, to też wiele osób pytało, dlaczego filmy pojawiają się tak rzadko, że na przykład raz na miesiąc albo raz na parę miesięcy. No to jest to pierwsze spowodowane szkołą. No jednak obecny stan szkół, że mamy przez internet lekcje i tak dalej, nie ułatwia tak naprawdę nauki, a wręcz utrudnia. I utrudnia naprawdę wszystko związane ze szkołą. A kolejną sprawą jest mój sprzęt. Po prostu mam na tyle często warię, że tak powiem, sprzętu mojego komputerowego, że no nie mam tak naprawdę, częściej mam uszkodzony komputer, czy coś nie działa mi, niż mógłbym nagrywać odcinki. Albo jest komputer zajęty montażem czegoś dla kogoś i też nie mam czasu potem ani chęci robić czegoś na swój kanał. Albo robię coś na mój drugi kanał, taki prywatny, ale nie mam po prostu czasu nic porządnego nagrać tutaj. Jeśli tutaj chodzi o to, co wcześniej mówiłem, na przykład z tymi innymi grami, dlaczego nagrywam inne gry i tak dalej, dlaczego na przykład wróciłem do Minecrafta teraz nagle, to szczerze boję się zmienić zupełnie content kanału, jakby, czy się teraz zrobiłem na fast, o, od razu lepiej. Boję się zmienić zupełnie content kanału, żeby nie tyle stracić może widzów, bo o to się nie boję jakoś bardzo, co po prostu boję się, że nie poradzę sobie z kanałem, który nie byłby o Minecrafcie. Nie mówię, że teraz dobrze sobie radzę z tym kanałem, ale próbowałem wcześniej, powstało kilka innych kanałów, na które robiłem same gameplaye z innych gier i tak naprawdę nigdy nie skończyło się to dobrze. Nikt tego tak naprawdę nie oglądał, miało to tam po parę wyświetleń i umierały te kanały szybciej niż silniki w polonezach zjeżdżających z górek. Albo pod górki w sumie. I tak naprawdę Boję się właśnie z tego względu zmienić zupełnie jakby tematykę kanału. Boję się po prostu, że ludzie nagle przestaną oglądać, a wówczas nagle taki powrót do Minecrafta będzie dziwny i trudny chyba mi się wydaje, niż tak naprawdę teraz, kiedy mam kanał częściowo w Minecrafcie, częściowo w innych grach. Dobra, gdzie by tu się wybudować? Przydałby się jakiś taki... Tam jest jaskinia. Ja chcę do jaskini, tylko sobie węgiel pozbieram. O. Tu jest lawa. To jest fajne miejsce w ogóle. Mi się podoba ta mapa. Takie fajne górki. Bym się wkopał w jakąś skałę, jak za starych, dobrych czasów. I zrobię sobie taki balkonik. To jest myśl. Tam jakiś węgiel spadł pojedynczy. I słyszę szkieleta. Aczkolwiek nie wiem gdzie. Zgaduję, że jest tu gdzieś dungeon jakiś. Pod tą górą całą. Tylko nie wiem gdzie tak naprawdę. Tutaj nie słyszę, jest ten szkielet. Szkieleci się. Dobra, 35 węgla powinno mi starczyć. Czy są jakieś owce może w okolicy? Bo przydałoby mi się potem łóżko zrobić. Nie widzę owiec. O nie, tu są owce. Fajnie. Jeszcze jedną wełnę. Dobra, i teraz do tej jaskini, gdzie... O, co to? Drzewko z lianami. Tu bagno jest. No fajna okolica, mi się tu podoba bardzo. Przynajmniej.
Witaj.
Czy ja nie wyszedłem z tego, z Discorda? Dobra. Podoba mi się to miejsce, już mi się podoba. Pochodnie sobie zrobię jakieś.
Aha, tu nic nie ma, <laughs> dobra. Nie wiem, po co w takim razie tutaj kopię. A czy tutaj coś ciekawego jest? Jakieś zejście w dół. O, i wyjście z tyłu takie. Fajne, fajne. A co jest... Co jest tu? Też jest wyjście jakieś. I jaskinia. Słyszę lawę przynajmniej. Bardzo fajne miejsce moim zdaniem. W sumie tu bym sobie zrobił... A, bym się tutaj wkopał gdzieś. Na przykład tu bym sobie pozatykał tą ścianę. U. O, w ten sposób. To sobie postawię w środku crafting table. Zrobię sobie drzwi. O. I schodki bym sobie zrobił tutaj jeszcze jakieś. O, takie coś na przykład. Jeszcze jedne by mi się przydały. Coś mam mało FPS-ów, nie wiem czy... Nie, 130, ale coś tak niepłynne to jest cała rozgrywka. Przez nagrywanie pewnie. Dobra. O, i mam schodki. Dobra, to mi się podoba. Stawię tu jakieś dwie pochodnie. I trochę tu rozkopię. Będzie git. Tam jeszcze bym postawił jakąś pochodnię, jedną albo dwie. O. Żeby mi się tutaj nic nie respiło. Musiałem zrobić takie krótkie cięcie, bo mi tu do pokoju co chwilę ktoś wchodzi. Ale dobra. Łóżeczko. Nie, potrzebuję czerwony barwnik. Tak, bez czerwonego barwnika to się nie uda. Ale tam widzę kwiatki. Dobra. I teraz przydałby mi się... Tu są kwiatki, dobra. Tych kwiatków potrzebuję. I ciągle słyszę lawę, ale nie wiem, gdzie ona jest. Jeszcze jedno.
Dobra, to w sumie już się ciemno robi, tak więc fajnie. I deszcz. Litości, ja mam tylko 256 MB RAMu. Dobra. Nie obchodzi mnie deszcz, bo mam łóżko. Ho. Ho, ho. Ho, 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 ho. Dobra, i mam od razu przy okazji respa tutaj. Skraftuję sobie jakiś piecyk. Ja sobie przy okazji te kotlety usmażę. O. Piecyk. Mięsko. W ogóle jest, jak nagrywam, to jest 25 grudnia, więc są święta i jest skrzynka świąteczna. Piękna. O, przy okazji zjem sobie kotleta. Dobra. Przydałoby mi się w sumie tu rozkopać trochę, żeby to było większe. Bo obecnie to takie małe i brzydkie. Ja bym to tak rozkopał. Chociaż nie, zostawiłbym na 3 wysokości. O, tutaj zrobił sufit do końca. O, takie coś, to mi się podoba. Zaraz takie 3 kratki. Jakoś tak bardzo lubię na 3 kratki mieć zawsze domki w Minecrafcie. Nie wiem, jakoś tak się przyzwyczaiłem, że wszystko musi być zawsze na 3 kratki. Na 2 to mi się wydaje tak nisko jakoś, a na 3 właśnie wydaje mi się tak idealnie zawsze wysokość. Dobra, jakaś podróż by się przydała. Przydałoby mi się jakieś surowce, jakieś... Ciągle słyszę tego szkieleta, nie wiadomo skąd. Przydałoby mi się jakieś żelazo na przykład. Wówczas mógłbym zrobić wiaderko i farmę zrobić tutaj sobie.
Nic tu w zasadzie nie ma. W tej okolicy tu widzę. Dobra, szczerze tutaj nie widzę nic ciekawego w tej okolicy. Tak chodzę, chodzę. Ja sobie tu między odcinkami jeszcze pochodzę, poszukam. Jakieś może żelazo się znajdzie. Żelazo by się bardzo przydało, bo w sumie tutaj żadnych świń ani nic nie ma. A żelazo pozwoliłoby mi tutaj farmę zrobić. I muszę się pozbyć tych zombiaków z okolicy, bo słyszę tutaj, że co chwilę coś chodzi. Tak więc w tym odcinku w sumie było to tyle. Wiem, że trochę było nudno, trochę więcej gadania niż tu cokolwiek robienia. Ale miejsce, w którym jestem, to mi się bardzo podoba. I co? No i do usłyszenia w następnym odcinku. Nie wiem, kiedy będzie w sumie. Nie wiem, czy to wrzucę jutro, ten obecny odcinek, czy później. Na pewno pojawi się jeszcze w międzyczasie Industrial Craft, albo nie w międzyczasie, tylko po drugim odcinku Survivala. I apfelcraft się na pewno pojawi jeszcze. Tak więc co, do usłyszenia w następnym odcinku i siema!